Rączka w górę. O właśnie. Tor drugi, Adam Urban, dwójka Czarna Białostocka. Tor trzeci, Adam Dobrzycki, dwójka Grajewo. Tor czwarty, Daniel Kachnowski, jedenastka Suwałki. Tor piąty, Pietras Maciej, dwójka Suwałki. Tor szósty, Jakub Kowalewski, jedenastka Suwałki. Tor siódmy, Nektariusz Jurczuk, trójka Bielsk Podlaski. I tor ósmy, Dawid Włodkowski, Szkoła Podstawowa w Piątnicy. Najlepszy rezultat w eliminacjach półfinałowych Daniel Kachnowski, jedenastka Suwałki, 17,56. Biegnie on na torze czwartym. Maciek Pietras, który miał drugi wynik, biegnie na torze piątym. Dobrzycki z trzecim wynikiem znajduje się na torze trzecim.
Który wynik ma ten przybiegnie?
Gratulacje!
Faworyt Daniel Kachnowski, jedenastka Suwałki, 16,3
Jest!
sekundy. A więc zdecydowanie lepiej aniżeli w eliminacjach półfinałowych. Powitajmy brawami zawodniczki stojące przed trybuną. Są to płotkarki,
Będzie chyba dobrze, nie?
które zaprezentują się nam o 11:15.
Pięknie. Myślę, że chyba druga tura nie będzie miała lepszego czasu.
Dziękuję bardzo.
No mam taką nadzieję.
15,3 to swoje
16,06
Który płot był?
zrobił.
rezultat nieoficjalny Kachnowskiego można uznać za dobry, jako że rekord
Nie widziałeś?
Danio!
województwa to 15,93.
Co tam się stało? Chodź.
Ustanowiony był 9 lat temu.
Kuleje, kurde.
Brawo, Kuba!
A więc nieoficjalnie tylko o 10 setnych sekundy.
A Kuba nie wiem nawet, który był.
Rezultat gorszy od rekordu województwa.
Tak.